Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zaczynam dzionek świeżo wyciskanym sokiem z pomarańczy, żeby dodać sobie dużo energii, bo w planach dzisiaj taki e, lekki i przyjemny dzień, także zapraszam Was e, na ten dzionek ze mną. A teraz soczek, kawka i zaczynamy.
Hello, hello, w końcu twarzą w twarz się pokazuję, dlatego że od rana cały czas coś tam robię po troszeczku i tak Wam mm, nagrywam, ale tak w końcu mówię, trzeba się przywitać. E, jestem po śniadanku, po kawce. Teraz e, dzisiaj taki dzień właśnie e, rozpusty kulinarnej. Robię wszystko, co dzieci lubią. E, właśnie nastawiłam rosół, się gotuje. Mm, piecze się ciasto i jeszcze będę później robić gofry. E, będą owoce, także dzisiaj taki dzień, dzień przyjemności. E, a to dlatego, że to tak pod Dzień Dziecka już świętujemy. Dzieciaki dostały dzisiaj prezenty. Wczoraj też było tak kulinarnie, rozpieszczanie kulinarne. Także, także tak, miło spędzamy czas, miło spędzamy weekend, więc mam nadzieję, że Wy też miło go ze mną spędzicie. Póki co ogarniam w kuchni, tak wiecie, pranie, sprzątanie, gotowanie i potem będą przyjemności. I oczywiście telefon dzwoni.
Jedna z większych dzisiejszych przyjemności to oczywiście zakupy owocowo-warzywne. Znów cztery kilogramy truskawek. Ja wiem, że teraz pewnie w każdym vlogu to pokazuję chyba, ale no dla mnie to jest radość. Słuchajcie, jesienią, zimą tego nie będzie. <laughs> Także piękne truskawy. Kupiłam też szczypiorek, taki cieniutki, bo taki lubimy, Juluś bardzo uwielbia. E, taką młodą włoszczyznę na rosołek. Tutaj mamy arbuza. Zobaczcie, jaką ma fajną, cienką skórkę. Naprawdę super te arbuzy są. Tu jeszcze mam ogóreczki i w gratisie dostałam czosnek. Także zawsze jest jakiś gratis przy takich zakupach, więc cieszę się bardzo. Dzisiaj będziemy zajadać. Dzisiaj przyjemności sobie nie żałujemy. Tutaj gofry się robią, a ja już mam gotowego. Proszę bardzo. Z truskawkami pyszności, z bitą śmietaną. Takie piękne goferki domowe. Także dzisiaj taka rozpusta. Ogarnęłam się troszeczkę. Czas się wziąć za obiad, słuchajcie. I dzisiaj w menu, czekajcie, ja sobie tutaj... Dzisiaj w menu jest e, zupa buraczkowa, taka z młodziutkiej botwinki. Zaraz Wam pokażę, jaką mam ładną, bo razem, wiecie, z truskawkami i wszystkimi dobrodziejstwami. E, kupiłam też piękną botwinę, także już ją wyciągam. O, młode ziemniaczki i koperek. Boże, jak on pachnie.
To naprawdę. I o, proszę bardzo, takie ma duże buraki też. I o. <laughs> Także no ja to się cieszę z takich rzeczy, <laughs> mówię Wam jak dziecko. No nie, to takie sezonowe owoce, warzywa to naprawdę rajcują i mam jeszcze młode ziemniaczki. I będę robić tak, że ugotuję taką zupkę właśnie z tych buraczków. Kiedyś czytałam w internecie, że taka botwinka młoda to bardzo fajnie smakuje na wędzące, na jakimś wędzonym mięsku. I ja kiedyś raz tak zrobiłam i rzeczywiście była mega dobra. I dzisiaj też właśnie wrzuciłam, już mi się gotuje wędzone mięsko. Za chwilę dodam, pokroję, umyję tą botwinkę, koperek i to się tak będzie gotowało. Później troszeczkę zabielę śmietaną, ale nie dużo. I osobno w garnku ugotuję młode ziemniaczki, które później sobie tak będzie można wkładać do tej botwinki, bo nie chcę ich gotować od razu w tej botwince, bo one są młodziutkie, nie chcę, żeby mi się porozpadały, a takie świeżo ugotowane będą też fajne. Także taka jest koncepcja na dzisiejszy obiad. Moi drodzy, u mnie się dzieje. Ja jeszcze taką późniejszą, prawie wieczorową porą miałam spotkanie, więc y, musiałam na wieczór zrobić sobie taki lekki makijaż, ale już się przebrałam po tym spotkaniu i będę go za chwilę zmywać y, i będę szła pod prysznic. Ale zanim to zrobię, to chciałam Wam jeszcze coś pokazać i e, tak zaprezentować jako polecajkę. A mianowicie chodzi o te dwa kremy. Ja już tutaj mam na dnie po troszeczku, dlatego z racji, że to już są denka się robią, to chciałam Wam pokazać, zanim je już do ostatniej kropli zużyję i, i wyrzucę, bo tutaj na ściankach ten krem jeszcze jest, a tam już w środku to już jest dno. I to są kremy, słuchajcie, marki Neutrogena. Ten jest krem na dzień, taki żelowy, ale powiem Wam, że on nie jest taki typowo żelowy, bo ja nie lubię właśnie takich żelowych za bardzo produktów, a on jest takim połączeniem żelu z kremem, takim lekkim kremem. Te kremy są właśnie bardzo lekkie. Ten jest na dzień, ten jest na noc. Ten jest troszkę gęstszy, jest odrobinkę, minimalnie takiej bogatszej konsystencji, ale nie jakiejś tłustej, bogatej, absolutnie nie.
Są bardzo nawilżające, bardzo tak fajnie chłodzące, bym powiedziała. Idealnie pasują właśnie teraz na tę letnią porę roku. I te kremy przede wszystkim bardzo mi się sprawdziły za super nawilżanie i za lekką konsystencję i za to, że nie zapychają porów. Jak wiecie, ja mam problem z tym i dla mnie kremy muszą być naprawdę super ekstra. Pewnych marek, pewnych kremów nie mogę używać, bo mnie bardzo zapychają. A te kupiłam na próbę. Wyczytałam o nich fajne opinie i że właśnie nie zapychają. Nadają się pod makijaż, nie, nie świeci się po nich, nie, nie jest skóra tłusta ani nic, nie roluje się makijaż ani nic, więc naprawdę Wam polecam. Jeżeli chcecie takie lekkie kremy na lato, zarówno na dzień, jak i na noc, to spróbujcie sobie właśnie z Neutrogeny tej serii Hydro Boost i one są naprawdę bardzo dobre. Polecam Wam serdecznie. Ja teraz mam w moich zapasach jakieś inne kremy, będę testować, bo po prostu jak kupowałam to różne, żeby sprawdzić, które mi się będą nadawały, ale te się na pewno nadają i do nich będę powracać, jak zużyję swoje zapasy, dlatego że bardzo mi podpasowały, szczególnie właśnie na tą teraz taką letnią, ciepłą pogodę. To by było na tyle w dzisiejszym vlogu, także ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za ten dzień y, wspólnie spędzony. Y, zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby nie przegapić moich vlogów. Teraz zamierzam powrócić też do shortsów, y, zamierzam też właśnie y, dodawać więcej ich y, w różnych takich seriach, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki. Pa, pa!